Czy słyszeliście o słudze pomocniczym wśród Świadków Jehowy, który z mównicy zrezygnował z organizacji?
There was an elder who disassociated himself from the platform. I was alerted to it by a viewer last night on, I it's in Germany.
Stało się to w Niemczech. Nie są znane wszystkie szczegóły, istnieje filmik w języku niemieckim.
I don't have all the details, but
Dostępne jest jego tłumaczenie, a także zostanie podany link do filmiku.
there is video of it, and it's in German with a German, and I found a translation. And let's keep him in our prayers, because he's going to need, I don't know his story.
Módlmy się za niego, ponieważ będzie potrzebował siły. Nie znam jego historii.
I don't know if he's the only one in his family, but he's losing everything at this point.
Nie wiem, czy jest jedynym w swojej rodzinie. Ale teraz traci wszystko. Na tym etapie jest odcięty.
He's cut off. So keep him in your prayers, and let's all keep faith, and let's keep hope, and let's keep looking up.
Dlatego pamiętajmy o nim w modlitwach i sami zachowujmy wiarę oraz nadzieję. Patrzmy w górę. Cieszę się i wychwalam Boga za to.
And so I was contacted by Detlef Bear.
Kontaktował się ze mną Detlef Behr.
Forgive me if I've not said your name correctly.
Właśnie on nagrał materiał w Sali Królestwa tamtej nocy.
He has his very own YouTube channel, and he's the one who had done the filming at the Kingdom Hall that night.
Mężczyzna, który zrezygnował, był asystentem starszego, czyli sługą pomocniczym.
I thought it was an elder who had resigned, but it's not. He's not an elder.
Chciałbym przeczytać wam komentarze Detlefa.
I believe he's a servant, ministerial servant. But anyway, I'd like to read you Detlef's comment.
Napisał: Witaj, siostro, piszę do ciebie z Niemiec.
He said, yeah, hi sister. Yes, this is Germany.
Imię sługi pomocniczego to Bernard.
Thank you for the great video. I like the way you talk about, and the gentleman's name is Bernard.
Możemy nazwać go Bernardem, ponieważ tak byłby nazywany w Stanach Zjednoczonych.
I'm going to call him Bernard because that's how we would say it here in the States, but he's been renamed.
Podoba mi się, jak mówisz o Bernardzie, ponieważ w Lipsku teraz go nienawidzą.
I like the way you talk about Bernard because in Leipzig, they hate him now.
A w Ameryce jest bohaterem.
And in America, he's a hero.
Dlaczego tak jest?
Why is that? Because in Germany, most former Jehovah's Witnesses no longer believe.
Ponieważ w Niemczech większość Świadków Jehowy już w nic nie wierzy.
I think it's a little better in the USA.
Myślę, że w USA jest lepiej.
I filmed the video and I know Bernard for over 20 years.
Nagrywałem to wideo i znam Bernarda od ponad 20 lat.
We met in Israel on a tour with Jehovah's Witnesses.
Spotkaliśmy się w Izraelu podczas wycieczki ze Świadkami Jehowy.
He was a long-time servant in the congregation, not an elder, and true for nearly 40 years connected with the Watchtower Society.
Był długo sługą pomocniczym w zborze. Pozostał wierny towarzystwu Strażnica przez około 40 lat.
Then he talks about where he lives and how far he lives away from him.
Potem opowiedział o miejscu, w którym mieszka i o tym, jak daleko mieszkają od siebie.
And he says, we have taken steps to start a church, to be truly with Jesus and worship God.
Następnie napisał: podjęliśmy kroki, aby założyć zbór, by naprawdę być z Jezusem i oddawać cześć Bogu.
He then said that he can have any questions to ask him, and that he makes videos similar to mine.
Potem powiedział, że są otwarci na dalsze rozmowy i chcą nagrywać więcej na temat tego, co się dzieje.
So, wow, I'm thrilled.
Niesamowite. Cieszę się, że Bernard nie jest sam i że ma wsparcie.
I'm thrilled that Bernard is not on his own and that he has a support system.
Wygląda na to, że podąża ścieżką prawdy. To jest absolutnie wspaniałe.
It sounds like he's on the path to truth.
Proszę, dajcie mu znać, że może być nienawidzony w Niemczech, ale wszędzie indziej jest kochany.
So that's absolutely wonderful. Please let him know that he may be hated in Germany, but he's loved everywhere else.